Jakiś czas temu na naszej grupie Chleby Infomoda opublikowałem długi wpis, który wyrażał mój negatywny stosunek do Riot Games na temat ich odpowiedzi, która pojawiła się w serii Spytaj Riot. W skrócie jest to format, który polega na tym, że najpierw Riot zadaje sobie pytania, a następnie publicznie sam na nie odpowiada. Genialne, prawda? I o ile popieram ten sposób komunikacji, jest to fajne, tak ostatnio jeden z ich wpisów, delikatnie mówiąc, mocno mnie zirytował, a dokładnie ten fragment. Panuje powszechne przekonanie, że potrzeba więcej takiej tematyki. Dlatego chcemy kontynuować dodawanie bohaterów LGBT do League of Legends. Dzięki temu otworzymy furtkę dla nowych możliwości i pozostaniemy uczciwi wobec siebie i naszych odbiorców. Podpisano Riot Yuju, kierownik do spraw LGBT. I zanim mnie ocenicie i sięgniecie po takie określenia jak homofob, narodowiec i generalnie wszystkie pozostałe wyrazy, które gdzieś tam stoją w opozycji do osób LGBT, to proszę oglądajcie dalej, bo nie taki jest cel dzisiejszego filmu. I pozwolę sobie wtrącić jeszcze jedno słowo, zanim przejdziemy do najważniejszej części tego materiału, bo dla mnie jest to straszne. Dla mnie straszne jest to, że praktycznie każda osoba, która podejmuje temat związany z LGBT, czy to w rozmowie ze swoimi znajomymi, z rodzicami, czy na przykład na jakimś forum, to zachodzi takie nietypowe zjawisko polegające na tym, że ten ktoś odczuwa swego rodzaju presję. Presję, by stanowczo podkreślić, że jest on osobą tolerancyjną. Wpadliśmy w jakieś błędne koło i nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale to jest coraz bardziej powszechne i dla mnie jest to co najmniej dziwne. Ale wracając do tematu. Tylko te dwa fragmenty, które zostały zaznaczone na żółto, idealnie pokazują, jak bardzo Riot Games ma swoich graczy za idiotów. Po prostu. Nie znam lepszego określenia. Słuchajcie, w tekście, który opublikowali, pojawiło się stwierdzenie, że chcą kontynuować dodawanie bohaterów LGBT, bo dzięki temu pozostaną uczciwi wobec siebie. Muszę przyznać, są to bardzo mocne słowa na kogoś, kto jeszcze niecały rok temu brał pieniądze, a raczej chciał je brać, bezpośrednio od ludzi, którzy podtrzymują przepisy prawa, gdzie za homoseksualizm grozi więzienie lub kara śmierci. Jeżeli oglądasz mój kanał, to doskonale wiesz, o czym teraz mówię, ale być może losowo trafiłeś na ten film, to pozwól, że szybko streszczę ci całą sytuację. W 2020 roku LEC, czyli najlepsza europejska liga w League of Legends, zdobyła dla siebie nowego sponsora w postaci projektu NEOM. Jest to projekt państwowy należący do Arabii Saudyjskiej, którego celem jest zbudowanie miasta przyszłości. Tysiące graczy, w tym kasterzy LEC, wkurzyli się na Riot Games, ponieważ nie zgadzali się na to, by Arabia Saudyjska sponsorowała Europejską Ligę. Dlaczego? Chociażby dlatego, że w danym raporcie przez ONZ Arabia jest jednym z 8 państw, w którym dochodzi do najbrutalniejszego łamania praw osób LGBT. Dodatkowo jest to kraj, który jest oskarżany o łamanie wolności słowa, nieprzestrzeganie praw kobiet, wykonywanie kar śmierci na więźniach politycznych, brak wolności religijnej oraz znęcanie się nad więźniami.
Na szczęście ten kontrakt między Riot Games a Arabią Saudyjską został przerwany po 24 godzinach, ale to nie jest tak, że w tym dniu Riot podpisał umowę i tego samego dnia z niej zrezygnował. To tak nie działa. Umowa była podpisana kilka miesięcy wcześniej. Riot Games doskonale wiedział, od kogo będzie brał pieniądze i prawdopodobnie do dnia dzisiejszego dalej by je brał, ale presja stworzona przez community League of Legends oraz media była na tyle duża, że wycofanie się z kontraktu było jedynym ratunkiem. I po 10 miesiącach ten sam Riot Games przychodzi do graczy, patrzy im w oczy i bezczelnie mówi im, że chcą dodawać więcej postaci LGBT, bo dzięki temu pozostaną uczciwi wobec samego siebie. Nie kurwa, tak to nie działa i przepraszam za moje oburzenie, ale trzeba głośno mówić, kiedy ktoś robi z ciebie idiotę. Ja rozumiem, biznes biznesem, ale niech będą w tym wszystkim konsekwentni. Nie może być takiej sytuacji, że najpierw głośno krzyczą o tym, że mamy Pride Month i wspierają osoby LGBT, a w tym samym czasie prowadzą negocjacje z ludźmi, którzy chcą takie osoby zabijać. I wracając do tekstu, który napisali, tam również podkreśliłem takie sformułowanie, że panuje powszechna opinia na to, że potrzeba więcej postaci LGBT. Słuchajcie, nie wiem, czy rozmawiacie ze swoimi znajomymi o tym, czego brakuje w League of Legends, ale ja z racji mojego kanału przeprowadziłem setki takich rozmów i uwierzcie mi, że nigdy od żadnego znajomego, od żadnego widza, od żadnego gracza nie usłyszałem, że ej, w LoLu brakuje postaci LGBT. Dlaczego? Bo większość graczy ma to w dupie. Ich nie interesuje to, czy postać jest gejem, lesbijką, wampirem, wiewiórką czy chodzącym żelkiem. Ich interesuje balans umiejętności nowej postaci, patchnoty, przedmioty, runy, eventy, misje, a nie to, jaką orientację seksualną ma jego ulubiony bohater. I wiecie co? Ostatnie działania Riot Games na przestrzeni 2-3 lat przypominają człowieka z chorobą dwubiegunową. Najpierw mówią, że w ich firmie nie ma dyskryminacji pracowników. Bum, dostają pozew zbiorowy, przegrywają sprawę sądową i muszą zapłacić 10 milionów dolarów w ramach odszkodowania dla dyskryminowanych pracowników. Następnie upierają się, że w ich firmie panuje wolność słowa. Bum, Riot Games zwalnia Rona Johnsona, jednego z dyrektorów oddziału Riot Games, za wpis o George'ie Floydzie, gdzie przytacza fakty o jego kryminalnej przeszłości i przestrzega młodzież przed prowadzeniem takiego trybu życia, bo to nigdy nie kończy się dobrze. No i w końcu Riot mówi, że lubią, tolerują i wspierają osoby LGBT. Bum, podpisują kontrakt z ludźmi, którzy legalnie zabijają własnych obywateli za kontakty homoseksualne. Przecież to wygląda w ten sposób, jakby ktoś specjalnie na samej górze intował rozgrywkę, intował ich własną firmę. Troluje, nie wiem, tam naprawdę nikt nie myśli, bo moi drodzy, to co właśnie powiedziałem, to właśnie jest efekt, jak nieszczerze popiera się tematy, które są sprzeczne z danym spojrzeniem na świat. Jest to klątwa, która dotknęła tysiące firm które prędzej czy później właśnie zaczynają się gubić, a ich prawdziwe intencje zawsze wychodzą na jaw. I właśnie stąd biorą się te wszystkie afery. Każda światowa firma próbuje przypodobać się środowiskom LGBT, bo jak powszechnie wiemy, jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi, ale odnoszę takie wrażenie, że przez te fałszywe kampanie wspierania środowiska LGBT to paradoksalnie wyrządzają im więcej krzywdy, niż gdyby nie robili nic. Jestem za tym, by polityka oraz poprawność polityczna nie wchodziła do wirtualnego świata gier, a tak żeby każdy kochał, kogo chce. Słuchajcie, wiem, że dzisiejszy temat na pewno jest bardzo kontrowersyjny, dlatego zapraszam Was do dyskusji, bo jestem pewien, że wiele osób nie zgodziło się z tym, co powiedziałem, dlatego chętnie wysłucham Waszego spojrzenia na świat, więc zapraszam do dyskusji w komentarzach. I to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Mówił dla Was InfoMode. Narka.